Dzień dobry w środę, trzydziestego pierwszego stycznia, tu Business Update. Zapraszamy na dzisiejsze wydanie.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Zarówno WIG dwadzieścia, jak i szeroki rynek wzrosły o jeden procent. Obroty na G P W wyniosły ponad miliard złotych. Najmocniej wśród blue chipów rósł kurs akcji L P P o cztery i pół procent oraz mBanku o cztery procent. We wtorek nieco umocnił się złoty. Dolar kosztował około czterech złotych, a euro cztery trzydzieści cztery. We wtorek baryłka ropy W T I kosztowała około siedemdziesięciu siedmiu dolarów. Rynek wyczekiwał ewentualnej reakcji U S A na atak na amerykańską bazę w Jordanii. Bitcoin podrożał do poziomu ponad czterdziestu trzech tysięcy dolarów.
Gospodarka i makroekonomia.
Do końca pierwszego kwartału mają być gotowe rekomendacje i ekspertyzy dla rządu dotyczące C P K, poinformował wczoraj Donald Tusk. Po otrzymaniu tych dokumentów ma zapaść decyzja, co dalej z tą inwestycją. Według Donalda Tuska jej koszt w wersji umiarkowanej miał osiągnąć około stu sześćdziesięciu miliardów złotych. Jak dodał premier, zależy mu na tym, aby lotniska regionalne nie były, tu cytat, zagrożone jakimiś politycznymi, centralnymi pomysłami. I jeszcze kolejne informacje ze strony rządu. Otóż Donald Tusk, odnosząc się do pogłosek o tym, że prezydent może odesłać budżet do Trybunału Konstytucyjnego, stwierdził wczoraj, że jeśli prezydent Duda będzie chciał utrudnić wypłatę podwyżek ludziom, to być może ja z koalicjant-, z koalicjantami zdecyduję się na skrócenie kadencji parlamentu. Posłanka Agnieszka Pomaska natomiast poinformowała, że prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie transakcji połączenia Orlenu z Lotosem. Według Donalda Tuska jest o wiele za wcześnie, by mówić, czy powstaną przesłanki do anulowania decyzji o fuzji. Cytat: dajcie popracować służbom i prokuraturze. Premier zaaprobował także zmianę konstytucji. Tegoroczna podwyżka płacy minimalnej w Polsce do czterech tysięcy dwustu czterdziestu czterech złotych, czyli o dwadzieścia jeden i pół procent, jest najwyższa w całej Unii Europejskiej. Znaczące wzrosty wprowadzono również w Chorwacji dwadzieścia procent i Bułgarii dziewiętnaście i pół procent. Państwa członkowskie i Parlament Europejski porozumiały się w poniedziałek w zakresie wprowadzenia przepisów mających na celu redukcję emisji substancji zubożających warstwę ozonową. Gazy te odpowiadają obecnie za ponad trzy procent emisji gazów cieplarnianych w Unii Europejskiej. Senator Elizabeth Warren i przedstawiciele demokratów zaapelowali do szefa Fed o obniżenie stóp w celu zwiększenia dostępności kredytów hipotecznych w U S A. Inflacja w Wielkiej Brytanii wyhamowała do najniższego poziomu od ponad osiemnastu miesięcy, to jest do dwóch i dziewięć dziesiątych procent w styczniu względem cztery przecinek trzy procent w grudniu, co jest najniższym wynikiem od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Japoński rynek pracy w grudniu wykazywał dalsze oznaki napięć spowodowanych niedoborami siły roboczej w wielu sektorach. Stopa bezrobocia spadła do dwóch i czterech dziesiątych procent, podało we wtorek Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. To jest najniższy odczyt od stycznia.
Informacje biznesowe.
Powołany został nowy skład Rady Nadzorczej Enei. Przewodniczącą została Ewa Bagińska, profesor nauk prawnych. Nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy Enei zgodziło się na powództwo przeciwko byłemu zarządowi i Radzie Nadzorczej za szkody wyrządzone przez byłe władze spółki w wyniku inwestycji w blok węglowy energetyczny Ostrołęka C. Ten projekt został porzucony w dwa tysiące dwudziestym roku. Straty oszacowano na sześćset pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Roszczenia mają być również dochodzone od ubezpieczycieli. Skarb Państwa ogłosił siedmioro kandydatów do Rady Nadzorczej P G E Polskiej Grupy Energetycznej. Wśród nich jest były członek R P P Andrzej Rzońca. Zmiana składu ma się odbyć dziś. Do końca lutego można zgłaszać swoją chęć udziału w seminarium biznesowym planowanym przez O N Z na siódmego marca z zakresu realizacji zamówień na dostawę żywności dla operacji pokojowych. Planowana roczna wartość zamówień składanych przez organizację to trzysta milionów dolarów. Polskie firmy zrealizowały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dostawy dla O N Z na kwotę siedemdziesięciu dwóch milionów dolarów.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Wartość polskiego rynku venture capital zmalała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o czterdzieści trzy procent do nieco ponad dwóch miliardów złotych i to jest poziom z dwa tysiące dwudziestego roku. Tak wynika z raportu P F R. Escola, spółka informatyczna Krzysztofa Wojewodzica, planuje debiut na New Connect w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pierwotne plany wejścia na giełdę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostały odłożone z powodu niesprzyjających okoliczności rynkowych. Spółka rozwija aplikacje mobilne i webowe oraz rozwija swoje perspektywy w modelu Venture Building. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku spółka miała około siedemnastu milionów złotych przychodów. Francuski producent samochodów Renault zrezygnował z planów wprowadzenia na giełdę swojej firmy Ampere, zajmującej się pojazdami elektrycznymi, która według niego może być warta nawet dziesięć miliardów euro. To ta rezygnacja z wprowadzenia firmy na giełdę związana jest z niesprzyjającymi okolicznościami rynkowymi. Amazon zrezygnował z przejęcia producenta Roomba iRobot za miliard czterysta milionów dolarów. To ze względu na kwestie regulacyjne i opory urzędów antymonopolowych. Producent robotów zwalnia trzydzieści jeden procent załogi.
Prawo i podatki.
Premier Donald Tusk poinformował, że z inicjatywy ministra sprawiedliwości Adama Bodnara w zespole międzyresortowym rozpoczęły się prace nad zmianą konstytucji. Zmiana ma pozwolić na ponowne powołanie upolitycznionych instytucji takich jak Trybunał Konstytucyjny. W skład zespołu wchodzą minister sprawiedliwości, a także między innymi przedstawiciele kilku innych resortów, w tym M S Z.
K N F złożyła do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstw bezprawnego ujawnienia informacji poufnych oraz wykorzystania tych informacji w obrocie akcjami M P S A. Chodzi o poufne informacje związane z zawarciem umowy, w ramach której M P S A zobowiązała się do podjęcia prac nad wprowadzeniem nowego stablecoina, a także umożliwienia użytkownikom swojej aplikacji jego nabycie oraz transfer. W projekt zaangażowany był między innymi Rafał Zaorski. Sąd Najwyższy w Izbie Cywilnej podjął uchwałę, zgodnie z którą część rozwodów przeprowadzonych w ostatnich latach w Polsce jest nieważna. Chodzi o sprawy rozwodowe niezakończone do trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz wszczęte w okresie od trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego do czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i które rozpoznane były w składzie jednego sędziego oraz dwóch ławników. Nieważność postępowania to jedna z przesłanek do złożenia wniosku o wznowienie prawomocnie zakończonego postępowania. Komisja Europejska wszczęła wobec Polski kolejne postępowanie naruszeniowe w związku z niewdrożeniem na czas dyrektywy. Tym razem chodzi o dyrektywę związaną z prowadzeniem wspólnych kontroli przez unijne administracje skarbowe. Większość regulacji z dyrektywy należało wdrożyć do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a niektóre do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ustawy wprowadzającej nadal nie uchwalono.
Dane i badania rynkowe.
Około czterdzieści procent ankietowanych Polaków przed czterdziestym piątym rokiem życia przyznaje, że ma pewne doświadczenie z inwestowaniem. Wynika z badania przeprowadzonego na zlecenie Platformy Inwestycyjnej Portu. osiemdziesiąt cztery procent polskich emerytów opłaca swoje codzienne zakupy kartami płatniczymi, wynika z badania przeprowadzonego na zlecenie Warszawskiego Instytutu Bankowości oraz Związku Banków Polskich. Ponad połowa ankietowanych wykorzystuje płatności bezgotówkowe, gdzie to tylko możliwe. O około trzynaście procent rok do roku do siedemdziesięciu dwóch miliardów złotych wzrośnie w tym roku sprzedaż kredytów mieszkaniowych, prognozuje prezes B I K Mariusz Cholewa. Suma pożyczek i kredytów ogółem udzielonych w ubiegłym roku przez banki, skoki oraz instytucje pożyczkowe wzrosła do stu osiemdziesięciu dwóch i pół miliarda złotych. To wzrost o dwadzieścia pięć procent rok do roku. Do niemal dwudziestu dwóch miliardów złotych wzrosła wartość aktywów netto funduszy zdefiniowanej daty w ramach pracowniczych planów kapitałowych, wynika z danych K N F. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w wersji tekstowej w naszej prasówce. Można się na nią zapisać na business update kropka p l. Dziękujemy za dziś, efektywnego dnia i do usłyszenia.